Witamy bardzo serdecznie. Studio filmowe i fotograficzne Berlin Foto Film tworzy filmy reklamowe z wykorzystaniem nowoczesnych awatarów A I. Chcesz wyróżnić swoją firmę i dotrzeć do szerokiego grona odbiorców w innowacyjny sposób? Studio oferuje tworzenie profesjonalnych filmów reklamowych, w których główną rolę odgrywają zaawansowane awatary napędzane sztuczną inteligencją. Nasze filmy reklamowe powstają na indywidualne zamówienie, a kluczowym elementem jest awatar, który czyta tekst stworzony specjalnie na potrzeby Twojej kampanii. Dzięki zastosowaniu najnowszych technologii awatary te potrafią przemówić w języku polskim, a także w każdym innym wybranym języku, co otwiera drzwi do globalnych rynków. Masz pełną swobodę w kreowaniu wizerunku prezentera. Możemy stworzyć unikalnego awatara od podstaw, idealnie dopasowanego do charakteru Twojej marki lub produktu. Istnieje również możliwość wykorzystania wizerunku osoby zlecającej wykonanie filmu. Twój własny cyfrowy sobowtór może stać się twarzą kampanii. Cena filmu reklamowego jest kalkulowana indywidualnie i zależy od kilku czynników. Długość filmu. Im dłuższy materiał, tym większy zakres pracy. Wygląd awatara. Stworzenie awatara na indywidualne zamówienie lub odwzorowanie konkretnej osoby może mieć wpływ na koszt w porównaniu do wykorzystania gotowych modeli. Zapraszamy do kontaktu ze Studio Berlin Foto Film, aby omówić szczegóły i stworzyć film reklamowy, który przyciągnie uwagę i skutecznie przekaże Twoją wiadomość. Zapraszamy do zapoznania się z przykładami filmów. W opisie jest dostępny link do playlisty z filmami. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Kamerzysta Markus i Agnieszka fotograf.